Jeszcze tylko chwila i będzie po wszystkim. Mamo, dzidziuś zaraz będzie. O, jakie słodkie maleństwo, gratuluję. To niemożliwe, to jest dziewczynka. Nie rozumiem tego, tak bardzo życzyliśmy sobie chłopca. Ja też uważam, że jest słodka. Mylisz się, Julia, ta dziewczynka nie jest słodka. Nie chcemy tego dziecka. To niemożliwe, to państwa dziecko. To mi jest obojętne. Pani, pa, co pani robi? Tak nie wolno. Och, niewinne dziecko. To dziecko nas nie interesuje. Chcieliśmy chłopca. Co pan mówi? Jesteście bez uczuć? No już dobrze. Mój mąż ma rację. O, maleństwo. No przestań płakać. Przestań. Mm. No, już lepiej. Mamo, chcę iść do domu. Tak, chodźmy. A ja muszę jeszcze trzy dni z tym dzieckiem tu czas spędzać. O, biedna mamusia. Maleństwo się uspokoiło. Macie już imię dla dziewczynki? Nie. Ale wy wiecie, że tej dziewczynce musicie nadać imię. <laughs> Nazwiemy ją Brzydkie Kaczątko. W tej chwili skończcie obrażać to niewinne maleństwo. Przecież ona nic nie może za to, że jest dziewczynką. No to proszę jej dać jakieś imię. Jak się dalej tak będziecie zachowywać? Tak? Proszę dać imię. Dobrze, nazywam cię Lili. Podoba ci się, tak? Pff, to niech pan zostanie ojcem. Lili potrzebuje spokoju. A ja dopiero. I proszę jej nic nie robić. A wy proszę do domu. Z przyjemnością. A więc dobranoc. Trzy dni później. Do widzenia. W końcu mogę iść do domu. Do widzenia i proszę się z dzieckiem dobrze obchodzić. Lili nic nie może za to, że nie jest chłopcem. Hm, nie zna pani życia. Ojej, jak to się skończy. Nie mam na ciebie ochoty, Lili. Do widzenia. Cześć, gracie w gierki? Hej, mama, tak, fajnie jest. O nie, a tą Lili ze sobą wzięłaś? Nie, przed drzwiami leży. O, to mamy spokój. Mhm, zagram z wami.
Dwie godziny później. Hmm, co ona dalej tak beczy? Nie mam ochoty brać ją do środka. Czemu wypluwasz smoczek? O, mamo, po co ją tu przyniosłaś? Chciałam w spokoju sobie pograć. Nie możemy ją cały czas na dworze zostawić. To jeszcze dzidziuś. Hmm. O, jak przyjemnie sobie przerwę zrobić. Nie rozumiem, czemu ona znowu beczy? Dopiero co ją do domu przyniosłaś. Hmm. No co, jeść ci się chce? Ale musisz czekać. No dobrze, dobrze, wygrałaś. No patrz, jakie pyszne jedzonko ci zrobiłam. O, znowu zaczynasz beczeć? Bądź zadowolona, że w ogóle coś dostałaś, Lili. Jak dalej będziesz beczeć, to cię zamknę. No, tak chciałaś. Hm, beksa. W ten sposób zachowywali się rodzice cały czas. Byli niedobrzy i złośliwi i nie do pomyślenia, że byli jej rodzicami. Pięć lat później. Jak w domu jest potrzebna, to jej nie ma. Strasznie mnie to denerwuje. Kochanie, nie wiem, co się z Lili dzieje. Nie chce mi w domu pomagać. No przecież wiesz, od urodzenia tylko problemy robi. Masz rację. Chyba wiem, gdzie ona jest. Na pewno znowu siedzi w ogródku. Założymy się? Lili? Wiedziałam. Ja i twój tata mieliśmy rację, że się znowu w ogródku ukrywasz. No hop! Proszę, nie mam ochoty. Nie masz ochoty, ale żeby bezczynnie siedzieć, to masz ochotę. Hmm. A co ty masz brzydkiego we włosach? Niepotrzebne ci. Dostałam od sąsiadki. Nie ruszaj tego kwiatka. Dlaczego nie mogę sobie kwiatka do włosów wpiąć? Bo to za ładne dla ciebie. No chodź.
Hmm. Chcę, żeby tutaj było czyściutko. Zrozumiałaś? Czy ty zrozumiałaś? Tak. Dobrze. Jestem gotowa, mamo. A, a co to jest? Jeszcze wszędzie pełno kurzu. Nie, kochana, jeszcze nie jesteś gotowa. Masz już pięć lat, a sprzątać jeszcze nie umiesz. Proszę, jeszcze raz. Teraz naprawdę jestem gotowa. No dobrze, może być. Nie jest wprawdzie tak, jak sobie wyobrażałam, ale okej. Mm, mogę się teraz bawić? O, nie, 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 nie. Pomożesz twojej siostrze odrabiać zadanie domowe. Przecież ja nawet w szkole nie jestem. Mam dopiero pięć lat. Hmm, czasami umiesz dobrze myśleć. Julia jest starsza ode mnie. To mnie nie interesuje. Chcę, żeby zadanie domowe miała bez błędów. <laughs> Hmm, co tu robisz? Mama mnie posłała. Powiedziała, że mam ci pomóc. Aha, no chyba pęknę ze śmiechu. Ty mi masz pomóc? Hm, chyba na odwrót powinno być. Ale tobie i tak już nikt nie pomoże. Zostaniesz już taką straconą ciamajdą. <laughs> Jak mnie obrażasz, to ci nie pomogę. <laughs> Nie potrzebuję twojej pomocy. Zmiataj, bo będę kłamstwa o tobie opowiadać. Takiego czegoś nie zrobisz. Jak nie znikniesz, to tak. Mama powiedziała, że mam ci pomóc, dlatego tu jestem. Mamo! Tato! Proszę nie. Co się stało? Robi Lili znowu kłopoty? Tak, właśnie. Lili, co znowu zrobiłaś? Przecież ja nic nie zrobiłam, tylko mamy posłuchałam. Miałam Julii pomóc. Tak, powiedziałam, że masz zapytać. Nie, powiedziałeś, że mam jej pomóc. Przestań kłamać, ty kłamczucho. Przestań matkę okłamywać. Ja nie kłamię. Wynoś się, nikt cię nie potrzebuje. Nie jestem wam potrzebna, ale mama mnie przedtem do sprzątania potrzebowała. Wielką pomocą nie byłaś. Sama bym lepiej i szybciej posprzątała. Wy mnie nienawidzicie? Zauważyłaś dopiero teraz? Ciamajda. Gdzie ona? Jak ucieknie z domu, to będzie bezdomna. Ona się nie odważy uciec z domu. Masz rację, kochana. Uciekam z domu. Nikt mnie nie kocha. Po co tu mam zostać? Mojego kwiatka sobie wezmę. Mamo, tato, w ogródku jej nie ma. Naprawdę? Uciekła? <laughs> Ale naiwna. Hmm, dziwne to jest. Hej, bądźcie szczęśliwi, pozbyliśmy się jej. Kochanie! Nie rozumiem was. Przecież od urodzenia jej nienawidzicie. A jak teraz coś powiem, to jesteście źli na mnie? Ech, przestań. <laughs> Dlaczego mam taką rodzinę? Wynoś się, nikt cię nie potrzebuje. Już nigdy do nich nie wrócę. Nigdy.